Ale, ale moi drodzy, witam bardzo serdecznie, kolejny odcinek i dzisiaj będziemy reagować na jakieś pięćdziesiąt TikToków, widzowie, strasznych, przede wszystkim strasznych TikToków. Także naprawdę dzisiaj będzie troszkę dłuższy odcinek niż zwykle, będziemy masę TikToków oglądać. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał, zostawiajcie łapę do góry, subskrybujcie kanał na dole po więcej. W sumie niezmiennie pozostaje jak zacząć, a jeżeli chcecie kolejny odcinek taki dłuższy ze strasznych TikToków bądź jakichś innych TikToków, no to musicie zostawić tutaj piętnaście tysięcy łapek do góry, także strzelajcie łapki, jeżeli tego jeszcze nie robicie i zaczynajmy! Okej, tu mamy chyba jakiś, jak to się nazywa, jakiś filtr na telefonie i on jest jakąś tyczką, w sensie do człowieka czyta. Obstawiam, że wyjdzie jakaś inna tyczka i nie będzie żadnego człowieka. Na sto procent tak będzie. Nie, to było tak oczywiste, no dobra, jest to troszkę przerażające, ale jak to wytłumaczyć? <laughs> Jak to wytłumaczyć, nie wiem. Yy, najstraszniejsze rzeczy złapane na kamerze, o. Oglądaj do końca. Manfish and... Okej, coś ktoś tam utonął? Ej, nie widzę, nie widziałem tam nikogo, ale mam oglądać do końca. A i że on łowi. O Jezu! Boże, tak się nie robi! To było przerażające. Ona była totalnie normalna. Totalnie normalna, tak? Okej, liczę na to, że będzie to... Boże, coś się z nim dzieje. Oh, dreszczy. Co ty robisz, kobieto? Jezus, to jest straszne. Pętało ją coś. Ja bym spadał stamtąd w ogóle. O Boże, ona zaatakowała kogoś? Eee, a to widzieliśmy już chyba, ale możemy obejrzeć, bo jeżeli nie, muszę sobie to przypomnieć, widzowie, bo niektóre TikToki oglądałem. Aha, i że chyba tam się samo światło oświeca. Nie, tam jest jakaś postać, o to chodzi. Patrz, tam ktoś stoi. Kto tam stoi? Świecił znowu światło i znowu wraca. Kto tam stoi? Proszę nie straszyć. Proszę nie straszyć mnie. Znowu tam jest ta twarz. Jezu, i, i, i rękę tam da. Co wy byście zrobili w takim momencie, widzowie? No, jestem ciekaw, co wy byście zrobili w takim momencie, jakby się takie coś stało? Moja dusza wyszła z mojego ciała. Poczekaj na to. Boże, ja się przestraszę, no nie róbcie mi tak. Co to było? Dobra, to jakiś gość przy braniu, czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Jak, jak ty, Fryderyku, wyglądałeś? Wygląda jak człowiek w masce. <laughs> No tak. Ta, że przez demona on po prostu zemdleje pewnie. Na sto procent. Na sto procent ten gościu zemdleje. Ale przerażające. Dobra, nie chcę tego oglądać, bo się będą koszmary. Co, dziewczynka wyszła? Okej, co dziewczynka chciała ich przestraszyć, co teraz? Ghost video, okej. Sprawdźmy, czy tu będzie jakiś duch w takim razie. Obstawiam, że nie. No znowu dziewczynka. Jak to jest, co, jak to jest zrobione, ty? O, dobra, bo mi się zimno robi normalnie, ty. Te TikToki są serio mocne. Księżyc, jaki ładny. Cóż za piękny księżyc. To jest dzień przecież, kurde. Co tam le- leci?
To jest jakiś, nie wierzę, to jest, wygląda jak wybuch na jakimś, na księżycu, ale jakby kometa tam spadła. Cie, trudno mi w to wierzyć, wydaje mi się, że ktoś by powiedział, no nie wierzę. Najstraszniejsze rzeczy znalezione, o kurde, u ludzi w domach. O, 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 to jest ten y, demoniczny znak. Na strychu. A, tam małpka taka, okej. No, no dobra, straszne. Wytyfy. Okej, co tam niby będzie? F ale fajna w ogóle kul, ten, kula. Już można tak przybliżać, mega fajne. Co to jest? Tak można oglądać? Co? I nagle jakiś pokój? A, <laughs> jakiś, ale, ale śmierdzi fejkiem, nie? Ja nie mogę, Boże, błagam. Najstraszniejsze jest na... O kurde, co tak wylewa? Chyba jak ktoś tam był w tej wannie, nie? Pod dywanem. Co to jest? No dobra, to jakaś brudna plama, no bez przesady. O kurde, ale miś. No nieźle. Straszne rzeczy... A, ukryte na zdjęciach, dobra, sprawdźmy. <laughs> Co? Co to jest? Co, co, co tu chodzi? <laughs> Nie mogę, ale troll. What do you horror fans think of this? Anyone else find this a bit creepy? O Boże. Nie śmiej się tak, przestań! Przestań się tak śmiać. Boże, to jest przerażające. No ona to specjalnie robiła. <laughs> Co się tu odwala? Co to jest? Co to jest za nagranie w ogóle? Ja pierdzielę, ale straszne. What would you do? A co bym zrobił? Aha, no super, fajnie. O kurwa, to jest troll jakiś, dobra, sprawdźmy. Coś milszego, jakiś troll. O kurde, o kurde, nie no, zareagowałbym tak samo, szczerze. <laughs> Jezu, ale przy... Najgorsze fobie. Thalasjofobia. Aha, czyli że boisz się oceanu po prostu. No, to, ale no, no można mieć. O, ej, szczerze, nawet nie my, myślę, że ja mam tą fobię. Patrzcie to. Jest taki duży, to jest, nie wiem, jak z, tit- z Titanica. I szczerze, jak stoję przy takim czymś dużym, przy takim, jak to się nazywa? To ja, mnie, ja, ja mam jakieś takie dreszcze, w sensie, nie wiem, tak przerażające to jest. A, to jest przez, a, to jest ogólnie cały TikTok o oceanie. Dobra, tego bym się raczej, no bo patrzcie, jak macie to, no wygląda to strasznie, że tam jest taka przepaść, jest tak ciemno i nic tam nie ma. Tutaj jest ogromne, jakby ci to w ogóle zmieliło, to jesteś w ćwiartkach. No i w ogóle jest to ogromne, to trzeba stanąć przy tym, żeby to poczuć, nie? Bo tak na zdjęciu to tak wiecie. Dobra, tego, a, że to jest taka przepaść. To wygląda w sumie, nie? Bo jesteś w wodzie, to nie spadniesz tak, tylko możesz płynąć, ale no je, jest to lekko przerażające, no jest. Najstraszniejsze Urban Legends Around the World w Londynie. Bogeyman. A to chyba jakiś film był z tego. Z Niemców? Niemcy? Krampus. To są jakieś, jakieś mity, ta? Moja dusza opuściła mnie, what's wrong? O Boże, o Boże, to jest zabawka dla dzieci? To jest zabawka dla dzieci? Gościu zadzwonił na dziewięć jeden jeden i... Boże, jaki krzyk. O nie, oni te dzieci tak trolują. Jeszcze ta tak stoi. No, ten dźwięk jest przerażający. What did he find? Co on znalazł? Kibel! Znalazł kibel. I drzwi. Boże, ale korytarz przerażający. <laughs> Weź się tam idźcie w nocy, nie? Moja dusza mnie opuściła, pokażcie tą duszę.
<laughs> To mnie bawi. Dobra, tu ktoś... Patrz, patrz, ja, ja ci wytłumaczę, ci wytłumaczę. Ktoś tu sznurkiem machał. Tu jest to jakoś obcięte tak i to ona po prostu nagrywa to drugi raz. Nie, dobra, nie będę wam niszczył, niszczył tego, niszczył strachu. <laughs> Ruscy żołnierze po wojnie. Pay close attention to the photo. A, że mam się skupić na tym zdjęciu. Dobra, skupmy się na zdjęciu. No, oczy mu zjeżdżają. Ej, przypatrzcie się, ja mam tak, że jego oczy robią tak. Oktopus! O Boże, fuj! Fuj! Ośmiornica puściła pawia. Co się tutaj dzieje? Piesek, do czego ty... O Boże. Piesek coś widział. Miał rację. Dlatego psy zawsze wszystko widzą, widzowie. Psy zawsze wszystko widzą, zawsze. A, że, że mój pies się śmie- uśmiecha. O Boże. Ale to jest straszne. Co się odwala? <laughs> A ktoś napisał, mój tak robi, jak będziesz żygał. Moja dusza mnie opuściła znowu. O fuj, ale wielki jakiś robal. Chrabąszcz. Do takiego małego kubka. Jezu, nie! Nie róbcie tak! Co to miało być? O Boże, fuj! O Jezus, co jest? Co to jest za filtr? Przerażający. Co z tą twarzą się... Ja nie mogę. Dobra, to jest serio przerażające.
Scariest Jumpscares, Scary Alerts, número uno.
<laughs> Numero uno.
Top cinco Scariest Jump.
No i nie umiem tego wytłumaczyć. Okej, coś jest, coś jest takiego wydarzy. Mhm, nic? Czekaj, czekaj. A, dobra, dobra, ale miałem laga, przecież on wypłynął i inna, inny człowiek wypłynął. Co jest? Co to jest? Co tam się odwala? Jakieś... Co jest grane? To są foki? I przestało. Co to? Tam była jakaś walka z kimś chyba. Tam się jakieś ryby biły z kimś, nie wiem, z szczupakiem. Mój tata znalazł... Co? Zakopany samochód pod ziemią. <laughs> Jakie porąbane, co jest grane. Nigdy nie widziałem czegoś bardziej strasznego, jak byłam dzieckiem. Co, co tej bajki? Ja tej bajki nie znam nawet. <laughs> Ha, się wystraszyła. Aliena. <laughs> Jeszcze z lodem szła, kurde. Jak z horroru. Jezu, one... Dziewczynki, które mają tak długie czarne włosy, to jest najstra... Nie, nie, ona się... Dobrze się nie odwróciła, dobrze, przełączamy. <laughs> Dziewczyna złapana na kamerze. Poczekaj na to.
No to już widziałem, co będzie biegła? Błagam, bieg... Nie, ona po prostu idzie w lesie. Trzeba, ja, ja nie wiem, jechać nocą i spotkać taką kobietę, która sobie przychodzi przez ulicę. To jest tragedia. To jest najgorsze, co może być. O Boże! Dobra, widziałem tego TikToka już.
Oh, bitch, are you next?
Ona chciała dźgnąć go.
Showing daddy what happens when you turn off my fucking Cocomelon.
No i tyle, ale jak to... Serio, patrz to. To źle to wygląda. Moja dusza uciekła z mojego ciała. A, że w telewizorze są dwie osoby. No nieźle. Ziemia. O Jezu, ale, ale dobrze zrobione. Pa, jeszcze ptaki lecą. To jest koniec, jakby takie coś było, to jest koniec ziemi, nie? Elon Musk ucieka rakietą. Masakra, nigdy bym nie chciał czegoś takiego przeżyć. Śmierć na miejscu, jakby takie coś walnęło. O Boże. Kto tam był? Co to było? Widzowie, bardzo dużo tych TikToków dzisiaj obejrzeliśmy. Jak chcecie następny taki długi odcinek, zostawiacie łapeczki do góry i wtedy zasłużycie na to. Także piętnaście tysięcy łapek i będzie następny odcinek. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i widzimy się już w następnych odcinkach już za dwa dni bądź trzy dni. Coś, coś takiego. Trzymajcie się i na razie.